Ała. Moja plecy, chyba złamałem sobie kręgosłup. Co jest? Gdzie ja jestem? Czy ja umarłem? Czy to za światy? W sumie to nie wiem, jak wygląda świat zmarłych, więc to może jest to miejsce. Muszę kogoś znaleźć, może nie jestem tutaj sam.
Co jest? Kim jesteś? A Polska to tylko ty. Myślałem, że to jakiś potwór.
ZSRR, a ciebie co tu przywiało?
Nie to ja Rosja, tylko pod postacią ZSRR.
Aha, a wiesz, jak tu trafiliśmy?
Z tego co pamiętam, a pamiętam mało, to chyba zostaliśmy wciągnięci przez jakąś czarną dziurę.
Czekaj, co? Możesz trochę dokładniej, nie do końca zarejestrowałem, co się stało.
No więc to było tak. Ha, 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 ha. To coś mnie nie wciągnie. Jestem za ciężki, żeby to mnie wciągnęło. I to w sumie tyle. Nie wiem, co się dalej działo. Dowiedziałbym się czegoś więcej, gdyby Chiny mnie nie wpierdzieliły w tą dziurę.
Wow, chyba mózg mi eksplodował, ale co to znaczy, czy my umarliśmy i trafiliśmy do świata zmarłych?
Wiesz co, Polsko, muszę cię zmartwić. Ale to nie jest świat zmarłych. Sporo czytałem o tym świecie. I w 99% jest taki sam jak nasz wymiar. Te same zabytki, te same budowle, takie same kontynenty. A ten 1% to tylko zmarłe kraje, które tam trafiają.
Czekaj, czyli chcesz mi powiedzieć, że nie jesteśmy w świecie zmarłych, a skoro to nie jest świat zmarłych, to gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia. Mi to wygląda na Smilelandię. Rząd chciał mnie uciszyć, ale ja wiem swoje.
Ja wiem, gdzie jesteście.
A to co za gość?
To Ventus, twórca multiversum, siema Ventus.
To wy jesteście na ty?
Długa historia.
Witaj Polsko, mam ci do przekazania ważną informację. Stała się awaria, w całym multiversum zapanował chaos.
Ale jak do tego doszło?
Ktoś z waszego świata użył starożytnego zakazanego zaklęcia, które doprowadziło do zresetowania całego multiversum.
Czy to ma związek z czarną dziurą?
Kurwa, czytasz mi w myślach, to zaklęcie ma przepotężną moc, za pomocą niego tworzysz czarną dziurę, która wciąga jedynie istoty żyjące w świecie, w którym zaklęcie zostało rzucone. Gdy wciągnie wszystkie istoty, tworzy falę uderzeniową, która resetuje wymiary.
Ale kto za tym stoi?
Z tego co mi wiadomo od Darkana, za całym tym zamieszaniem stoi Litmernia.
Litmernia, szef Chmary, no jasne, mogłem się domyślić, ta Litmernia zapłaci za to, co zrobiła.
Czy ktoś coś o mnie mówi?
Litmernia, pamiętasz, co ci ostatnio powiedziałem, jak cię jeszcze raz zobaczę, to zdechniesz, to jest ten moment.
Wow, spokojnie, po co te nerwy?
Po co te nerwy? Ty się jeszcze pytasz, nie widzisz, do czego doprowadziłeś, cały świat został zresetowany przez ciebie i tą chmarę, teraz za to zapłacisz.
Dobra, wiem jak to wygląda, ale to nie moja wina, zostałem zmuszony przez...
Litmernia, użyłeś zakazanego zaklęcia i zresetowałeś cały świat. Żadne słowa, które teraz powiesz, w niczym ci nie pomogą.
Wysłuchajcie mnie, to nie ja.
Litmernio, za użycie zakazanego zaklęcia i zresetowanie całego multiversum skazuję cię na wieczną odsiadkę w
Zakazanym wymiarze. Wy nic nie rozumiecie. No i po problemie, Litmernia już nie będzie nam przeszkadzać.
Chyba jednak trochę przesadziłeś.
Nie przesadzaj, Polsko, zasłużył na to.
On coś wiedział, może warto było go wysłuchać.
No może masz rację, ale na to już za późno, jak ktoś trafi do zakazanego wymiaru, to już z niego nie wyjdzie.
A czym jest ten zakazany wymiar?
To jest specjalny wymiar, który służy jako więzienie dla magicznych istot, które popełniły zbrodnie w multiversum. Na początku był on więzieniem jedynie dla jednej osoby, która prawie doprowadziła do zagłady całego multiversum.
Robi się coraz ciekawiej.
Kim jest ta osoba?
Jest on nazywany Bogiem Zniszczenia, a nazywa się
Chaos.
Chaos. Kim jest ten chaos?
Jest to mistyczna istota, powstała na skutek dziwnej anomalii wielkiego wybuchu. Jest to niezwykle potężna istota, jest on nawet potężniejszy od nas. Na całe szczęście udało nam się odebrać mu większość jego mocy i uwięzić w zakazanym wymiarze.
Wow, nigdy nie myślałem, że multiversum mierzyło się z takim zagrożeniem. Co to było? Co to za dźwięk?
To nic takiego, tylko to oznacza, że nowy kraj pojawił się w próżni.
Próżnia, czekaj, czyli że my jesteśmy w próżni straceńców.
Dokładnie tak, jesteście w nowej próżni straceńców, trochę ją podrasowaliśmy, żebyście się nie nudzili. Ja pierdolę, moje plecy, i to jeszcze chore, a niedawno u ortopedy byłem.
Imperium Imberyjskie, ty, Ty żyjesz.
Polska to ty, co się właśnie stało? Przed chwilą byłem w świecie zmarłych, a teraz jestem tu.
No jakby ci to powiedzieć, jesteśmy w próżni straceńców.
To jest próżnia straceńców, ale jak ostatnio tu byłem, ten wymiar był cały czarny. Już im to mówiłem, trochę podrasowaliśmy ten wymiar.
Okej, ale po co?
Jakby wam to powiedzieć, na razie nie będziecie mogli wrócić do waszego wymiaru.
Co? Ale dlaczego?
W multiversum obecnie panuje chaos i musimy najpierw zająć się opanowaniem sytuacji. Jest wiele niebezpiecznych wymiarów, które bardziej wymagają interwencji. Musimy się nimi zająć i zablokować możliwość otwierania portali, inaczej będziemy mieli poważny problem. Ech, jednak najpierw muszę tu stać, dopóki wszystkie kraje z waszego wymiaru oraz ze świata zmarłych tutaj trafią, a to dość długi proces, naprawdę, sterczę tu już od 5 godzin.
A wiadomo, kiedy tu trafią.
Chyba wykrakałeś. Co się dzieje? Burza w próżni? Czy ktoś pierdnął? Nie, nie, wszystko tylko nie oni.
Dobra, anioły, wasza misja to pilnowanie krai oraz porządku w próżni. W razie jakichkolwiek problemów zgłoście się do mnie.
Alastar.
Jezu, Ventus, weź mnie tak nie strasz.
Co cię tu przywiało?
Co? To już nie można pomóc koledze. Naprawdę, za kogo ty mnie uważasz?
Alastar, obydwoje dobrze wiemy, że mnie nienawidzisz jak cholera. Mów prawdę, co cię tu przywiało.
No dobra, he? Szef kazał nam przybyć do próżni, żeby wam pomóc. No co? To naprawdę jego słowa. Gdyby to był mój rozkaz, to powiedziałbym, że mamy ci pomóc, bo jesteś. I oraz.
No tak to by było w twoim stylu, ale świetnie sobie radzę, więc nie potrzebuję waszej pomocy.
Hehehe, zapomnij Ventus. Dobrze wiem, co ty robisz. Chcesz się nas pozbyć, żebyś mógł dalej się obijać. Ale nie ze mną te numery.
Wcale się nie obijam, tylko czekam, aż inne kraje się tu zjawią, a właściwie czekałem.
No właśnie czekałeś. Teraz możesz się zająć naprawianiem multiversum, co i tak pewnie ci nie wyjdzie.
Czekaj, co to niby miało znaczyć?
Ventus. Ventus, Ventus. Nie dziwi mnie to, że nie kumasz. Skoro obranianie multiversum ci nie wyszło, to jakie możemy mieć pewności, że naprawiania nie spierdolisz?
Niczego nie zepsułem.
Kit to wciskać ja, a nie mi. Poza tym ja wiem, jak jest naprawdę. Ty i Darkan nie bierzecie żadnej sprawy na poważnie. Ty nic, tylko się obijasz, a Darkan nawet nie raczył się tu pokazać.
Darkana teraz nie ma, ma coś do załatwienia, problem jest taki, że nigdy mi o nich nie mówi, a ja nie wiem czemu.
Jezus Maria Bagnus, mówię ci to po raz ostatni, błoto nie jest brudną wodą. Nudzi mnie ten argument.
Więc, można stwierdzić, że ma przerwę.
Ventus! Mam już tego dosyć, tych waszych wymówek. Mam już tego dość, anioły. Lecimy. Chyba że masz mi coś do powiedzenia.
Nie, już nic.
No właśnie tak myślałem. Anioły? Za mną.
Jezus, kurwa pierdolona, zajebana, upośledzona, wykurwiona, z dupy wzięta, jebnięta mać. Ten Alastar doprowadza mnie do szału.
Z tego co widzę, nie masz za dobrej relacji z tym Alastarem.
Nie mam za dobrych relacji. Nie mam za dobrych relacji, on mnie nienawidzi, a ja jego, jesteśmy jak dwie Koree, nienawidzimy się z wzajemnością. Alastar uważa, że jestem niekompetentny i nie nadaję się do roli twórcy. To samo jest z moim szefem, w ogóle mnie nie słucha.
To ty masz szefa.
Tak, jest twórcą rzeczywistości, bogiem multiversum, od niego się wszystko zaczęło. Jednak ostatnio dziwnie się zachowuje, kiedyś byliśmy jak bracia, ale teraz traktuje nas jak jakieś pachołki, zwłaszcza po operacji Reset. Wtedy się na nas ostro wkurzył.
Całe multiversum jest zniszczone. Operacja Reset zresetowała całe multiversum. Macie coś na swoją obronę?
Ale o czym ty mówisz, nie interweniowaliśmy, jak nam mówiłeś.
Jeśli chodzi o operację Reset, to interwencja jest wymagana. Każdy twórca powinien to wiedzieć.
A powiedział nam to ktoś, wiecznie nam mówisz, że nie możemy interweniować, tą skat niby mieliśmy wiedzieć, że teraz to
Cisza! Nie pozwolę tak do siebie mówić, a wam radzę szybko posprzątać ten bałagan, inaczej was kimś zastąpię.
Myśli, że jest taki mądry, a to my odwalamy całą robotę, nigdy nam nie pomaga, bo zawsze ma usprawiedliwienie, że jego magia się kończy i jest za słaby. No dobra, fajnie się gadało, ale muszę wracać do roboty, żegnam, nie próbujcie zwariować za Lastarem.
To co teraz robimy?
Nie wiem w sumie, ja bym zaczął od znalezienia osób z naszego sojuszu. Choć Imperium Imberyjskie, trzeba ich znaleźć, mam im coś do przekazania.
No dobra, czyli zostałem sam. Zobaczmy, czy 150 rubli były tego warte.
Ej Polsko.
O co chodzi?
Grawitacja tu chyba nie działa.
Skąd ta pewność?
Bo ja właśnie lewituję.
Chyba za dużo wypiłeś, co jest? Jak tyś to zrobił?
Nie wiem, najwyraźniej grawitacja tu działa na innych zasadach. Tylko teraz nie mam pojęcia, jak mam przestać.
No proszę, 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 kogo to ja widzę? Toż to Polska i Imperium Imberyjskie. Niemcy, dobrze cię widzieć. Was też dobrze widzieć, właśnie was szukałem. A my szukamy członków naszego sojuszu. No to świetnie się składa, chodźcie za mną, zaprowadzę was do nich.
Czy ktoś mi powie, jak ja mam przestać lewitować?
Hej, wróciłem.
Niemcy, znalazłeś Polskę?
Tak, i nie tylko Polskę, ktoś powstał z martwych.
Miło was znowu widzieć.
Dobrze cię znowu widzieć, bez ciebie nasz sojusz to nie to samo.
Tato.
Hehe, ciebie też miło widzieć, synu.
Widać to prawda co mówią, prawdziwa legenda nigdy nie umrze. Dobra, formalności na bok, słuchajcie, szukałem was, ponieważ mam wam coś do przekazania. Słuchajcie, to wszystko, ta cała sytuacja, to już zaszło za daleko, musimy w końcu wkroczyć.
Co masz na myśli?
Za tą całą sytuacją stoi Litmernia. Użyła pewnego zakazanego zaklęcia, które zresetowało całe multiversum i trafiliśmy do próżni straceńców. Długa historia, nie pytajcie. Chodzi mi o to, że przegraliśmy, bo nie zareagowaliśmy, kiedy była na to okazja. Myśleliśmy, że będzie tak samo jak z arcywładcą, że twórcy odwalą za nas całą robotę, ale z tym już koniec. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ta sytuacja znowu się powtórzyła. Pora, żeby nasz sojusz stał się oficjalną organizacją.
Dokładnie, nasza organizacja będzie jak NATO i ONZ w jednym, i dopilnujemy, żeby taka sytuacja już się nie powtórzyła.
Ale czy to jest konieczne?
NATO i ONZ nie są normalnymi krajami, i nie mamy pewności, czy wrócą. Jak dla mnie to jest dobra decyzja. Poza tym jak te organizacje wrócą, to pokój na świecie będzie bardziej możliwy. Jak dla mnie stworzenie tej organizacji jest dobrą decyzją.
Też tak uważam.
Ja też.
Ja też.
To bardzo dobry pomysł, zgadzam się.
I ja.
Oraz ja.
Ja mam pewne obawy, ale skoro wszyscy się zgadzają, to ja też.
A zatem postanowione, jak wrócimy na Ziemię, nasza organizacja oficjalnie powstanie, a teraz trzeba poczekać, aż wrócimy do wymiaru 01.
I tak zaczął się pobyt w próżni straceńców. Był to długi pobyt. Dni zamieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące. I tak cały czas, jednak kraje nie zwracały uwagi na upływ czasu. Bo dłuższym pobycie stracili poczucie czasu, jednak nie przejmowali się tym, cieszyli się tym pobytem, w końcu mogli odpocząć od wszelkich problemów, które życie im przyniosło. Czas mijał i mijał, aż w końcu nastał ten dzień.
O, witaj Ventus, naprawiłeś sprawę w multiversum.
Oczywiście, nie było to wcale trudne, dosyć szybko to zleciało. Co prawda czas w multiversum płynie wolniej niż w innych wymiarach, więc pewnie dla was to pewnie trwało długo.
No trochę tak, ale nie nudziliśmy się, znaleźliśmy sobie jakieś zajęcia. Berek na wyspach, kto wyżej skoczy, a Imperium Imberyjskie gra w szachy z jednym z aniołów.
Szachmat.
Kurwa mać, znów to samo.
To świetnie, a jestem tu, żeby wam powiedzieć, że nastał dzień, w którym wrócicie do swojego świata. Polsko, podejdź tu. Przenoszenie kraj beze mnie jest trochę trudniejsze niż się spodziewałem. Chcę przetestować zaklęcie na tobie, żeby sprawdzić, czy działa. Trzymaj to. Jeśli nie przeniesiecie do waszego świata, skontaktuj się ze mną za pomocą tej kuli. To taki telefon dla nas. Dzięki temu będziecie mogli się ze mną skontaktować bez mojej interwencji w waszym świecie.
Rozumiem, i jestem gotowy.
Dobrze. Nie ruszaj się.
Jezu, mógł uprzedzić, że to będzie aż takie gwałtowne, nawet Formuła 1 z Monsterem w benzyniaku jest od tego wolniejsza. Udało się. Jestem w swoim wymiarze. Ventus, zaklęcie zadziałało, jestem w swoim wymiarze.
Świetnie, zaraz przeniosę resztę.
Rany, następnym razem niech uprzedzi, że to takie szybkie, przynajmniej się nie. Kurwa, no i poszło. Jak długo nas nie było. Czekaj, sprawdzę, jak zostaliśmy wciągnięci był rok 2087, a jest teraz 2101. Kurwa, no to długo nas nie było, moja stolica na to wskazuje. Tak to wszystko zarosło, że ja pierdolę, ta, u mnie jest to samo. Teraz Pałac Kultury i Nauki wygląda jak wielki krzak, któremu stoi wiadomo co, trochę roboty będzie, ale jakoś się z tym uwiniemy. Na co ty się tak gapisz? Ventus nas chyba przeniósł do nie tego wymiaru, skąd taki pomysł, bo jest tam jakiś kraj, który ma wielokolorowe prowincje, co ty wygadujesz? Prowincje mogą mieć tylko jeden kolor, każdy to wie. Co jest kurwa? Co, ale jak to, dlaczego jego prowincje tak wyglądają, co to za kraj, nie mam pojęcia, ale chyba jest on kolonizatorem, dlaczego tak uważasz, spójrz na oceanie. W Afryce też ma tereny. I w Ameryce Południowej. W Ameryce Południowej nie ma terenów, ale obawiam się, że niedługo się nią zajmie. A potem zajmie się nami. No to mamy poważne tarapaty.
I to na tyle z tego odcinka. Nie muszę chyba pytać, że wam się podobał, bo wiem, że tak. Oraz wybaczcie, że musieliście tyle czekać na ten odcinek. Ale z powodu szkoły oraz z powodu mojej choroby premiera odcinka dosyć mocno się opóźniła, bo planowałem wrzucić ten odcinek 6 grudnia. Ale ważne, że odcinek w końcu się pojawił. Dobra, to tyle ode mnie, miłego dzionka i szczęśliwego nowego roku.